Siema moi drodzy, witamy z pięknego słonecznego Amsterdamu. <laughs> Niech was nie zwiedzie nasz środek lokomocji, ale tu się tak jeździ. <laughs>
Czekaj, czekaj.
O, o.
Muszę opanować, o co chodzi.
Ogólnie zabieramy was na trening pleców.
Tak.
Także sprzedamy wam kilka tipów. Troszeczkę się dowiecie, o co chodzi. No, to w sumie wszystko. Także widzimy się na drążkach. Pozdro. Także moi drodzy, tak to wygląda. Drążki w Westerpark Amsterdam. <laughs> Rozgrzewamy się. Dobrze, moi drodzy, zrobiliśmy pierwsze ćwiczenie, to było podciąganie. Zrobiliśmy nadchwytem, czyli bardziej angażowaliśmy najszerszy. A teraz przejdziemy do chin-upów tak zwanych, czyli podchwytem i bardziej będziemy angażować biceps i tutaj najszerszy. Zrobiliśmy już dwa ćwiczenia na plecy. Teraz weźmiemy się za klatkę. Od, zaczniemy od dipów. Chodźcie, pokażę wam, jak się robi prawidłowo dipy. Wchodzimy tak, tu już łamiemy sobie e, grip. Cofamy e, barki do tyłu. Ja podwijam troszeczkę kolana do przodu, żeby równo z linii schodzić. I do dziewięćdziesięciu stopni, nie, nie, więcej nie trzeba, patrzcie. dziewięćdziesiąt. Jak ładnie pracuje klata. Oddychamy.
Hmm.
Wolno.
Dziadek nas plusuje.
Tak?
O.
Jeszcze dwa. Ostatni. Pauza. No ostatnio wa warto zawsze zrobić pauzę, bo i tak już schodzisz tego drążka, to możesz jeszcze docisnąć, nie?
Pompowaliśmy dół klaty, teraz trzeba ją rozciągnąć. To jest najlepszy sposób na to na dworze.
Szybki, koncentryczny ruch, czyli ten, do przodu i na górze przytrzymujesz, w fazie izometrycznej przytrzymujesz na sekundę chociaż. Liczy się, żebyś powoli opuszczał, bo wtedy tracisz energię. Z gumami się tak nie ćwiczy, z ciężarem możesz tak ćwiczyć, ale z gumami właśnie chodzi o to szybkie opuszczenie i do, i do góry. Były dwa ćwiczenia na plecy, były dwa ćwiczenia na klatkę. Teraz robimy jedno ćwiczenie na tył barków, najlepsze ćwiczenie według mnie, jakim jest facepull, ponieważ poprawia ci swoją postawę, tak? Cofa ci barki do tyłu, wtedy chodzisz taki bardziej wyprostowany i w ogóle ładniejszy. Także polecam, bardzo polecam go robić. O co chodzi? Bierzemy bandę nachwytem. Nie tak, nie tak, nachwytem. Możemy robić na kolanie, możemy robić stojąc. Chodzi o to, żeby mieć bandę na wysokości czoła, ponieważ przyciągamy ją do czoła. <laughs>
Moi kochani, mamy już prawie ze sobą cały trening prawie całego ciała, dlatego teraz pompujemy jeszcze łapki, because every, <laughs> every day is biceps day.
Wiesz.
<laughs> Będziemy robić to na bandzie w lekkim rozkroku i koncentrować się w fazie dziewięćdziesięciu stopni na dopięcie. Robię to w dziesięciu powtórzeniach.
Czyli?
Ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że coś tam wyciągnęliście z tej lekcji. Było śmiesznie, zabawnie, ale najważniejsze było no sportowo. Teraz pójdziemy z Hubertem coś zjeść, ale jeszcze parę słów od niego.
Ruszyliśmy dzisiaj prawie całe ciało, zrobiliśmy plecy, zrobiliśmy klatę, zrobiliśmy bicka i co jeszcze było?
Triceps i barki.
Triceps i barki, także piątkowy zestaw. Także dzisiaj będziemy robić makaron. Już tutaj przygotowałem składniki, zobaczcie. Także to będzie białko nasze dzisiaj.
Easy as pie, lemon, apple, or cherry.
Węgle, czyli makaron brązowy. No i później mamy warzywka, co będziemy dodawać.
Loving you is so very sweet, sweet, sweet.
Także flow będzie z warzyw.
How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy-coated heart melt. When you take my hand and I am under your spell. Baby, I crave your affection when it's dipped in sweet confection. Honey, you're my sugar.
Kochani, test smaku.
I'm pleased as punch, whether spiked or sparkling. You make me tipsy and bubbly.
Mhm.
If you're dessert, I want the
A nie, ja jeszcze sobie wyszedłem na spacer po tym, po tym wszystkim. Szymon już pojechał do domu. Trening, który robiłem z Szymonem, wrzucę wam na dole w description. Także będziecie sobie mogli zobaczyć, jeśli chcia-, ktoś chciałby sobie też zrobić. E, co do makaronu, to też przepis wrzucę. No i tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli w ogóle ktoś został do końca. <laughs> Jak tak, to dawaj lajka, dawaj komentarz, będzie mi bardzo miło. I co, widzimy się w następnym. Pozdro. Peace out, brother.